Przygotowania obiektu na zagrożenia bombowe, podejrzany pakunek, przesyłka, pojazd. I też wiele mówiłem o tym podczas naszych pierwszych warsztatów, pierwszej edycji. Natomiast powiem też kilka rzeczy w związku z tym, żeby nadać temu jakiś porządek. Przede wszystkim problemy do rozwiązania z perspektywy zarządzającego. Jak ocenić ryzyko i wiarygodność informacji o zagrożeniu, czyli to, co mówiliśmy przed chwilą. Za chwilę Wam pokażę, jak można teoretycznie to ryzyko zbadać, bo można. Kiedy ogłaszać ewakuację? Można byłoby powiedzieć, ja chciałbym powiedzieć najprościej, zawsze, ale należy zbadać też ryzyko ewakuacji. Popatrzmy sobie na zagrożenie ewakuacją w szpitalach, ludzi podłączonych na sorach do aparatury, czyli ewakuacja stworzy większe zagrożenie dla ich życia, zdrowia niż samo wyprowadzenie ludzi na zewnątrz. W obiektach użyteczności publicznej, w obiektach edukacyjnych, gdy mamy zagrożenie, informację o zagrożeniu, można powiedzieć, nic się nie stanie, przećwiczymy dodatkowo procedury. Natomiast jeżeli jest to kolejne któreś tam informowanie w ciągu miesiąca, w ciągu dnia czasami, no to wtedy już to pytanie nabiera trochę innego znaczenia. Jakim sygnałem alarmowym ostrzegać? I to jest pytanie otwarte, bo napiszcie mi w czacie, czy znajdziecie informacje o powszechnym sygnale ostrzegania i alarmowania o zagrożeniu zamachem bombowym. Ktoś powie, no tak, instrukcja bezpieczeństwa pożarowego to mówi. Ale instrukcja bezpieczeństwa pożarowego też nie mówi dokładnie, jak ma ten sygnał wyglądać dotyczący bezpieczeństwa pożarowego. I pytanie, czy ewakuacja na wypadek pożaru ma być identyczna jak ewakuacja na wypadek zamachu bombowego? I już powiem, że nie, ponieważ urządzenie wybuchowe może być podłożone na zewnątrz. Na przykład urządzenie wybuchowe no, może być e, wyposażone jeszcze w czynniki C B R N-ów. Także tutaj to pytanie jest mocno zadawane, może nie nam nawet, bo ja nie ustalę sygnału. Wydaje mi się, że decydentom, żebyśmy ustalili wreszcie konkretne sygnały alarmowe dedykowane konkretnym zagrożeniom. Jak zabezpieczyć obiekt po ewakuacji? W większości obiektów, w których wykonujemy audyty, w których szkolimy, jest taka sytuacja, że tak, robiliśmy ewakuację, robimy ewakuację, wszyscy wyszli, ale co, pracownicy ochrony zostali, no bo ktoś musiał zostać w obiekcie. Nikt, większość zarządzających nie robi ewakuacji na sto procent. Przecież gdyby w obiekcie była, było urządzenie wybuchowe wielkości kilku kilogramów, czy zostawilibyśmy naprawdę w tym obiekcie pracowników ochrony? No bzdura. Zatem pytanie, czy mamy jako zarządzający procedury wyjścia z obiektu i oddalenia się o dwieście trzysta metrów i pozostawienia obiektu samemu, samego sobie? Czy ktoś to w ogóle przewidział? To też jest dobre pytanie. Co w przypadku, gdy zagrożenie będzie na zewnątrz? No właśnie. Czy mamy przewidzianą zupełnie inną drogę ewakuacji, by nie wychodzić na pojazd, który jest pozostawiony przed wejściem do obiektu?
Czy policja może mi pomóc? Tak, może pomóc. I temu służy właśnie to zarządzenie, o którym wspomniałem, trzydzieści sześć, i należy z tego i z tej z pomocy policji korzystać. Jeśli chodzi, szanowni państwo, o symptomy zagrożenia, to po pierwsze może być informacja o zagrożeniu i o tym już mówiłem, a po drugie mogą być zidentyfikowane przedmioty, przesyłki lub pojazdy, które mogą gdzieś tam się e, zafunkcjonować w obiekcie. I teraz ktoś powie, no tak, ale jak ja mam zidentyfikować podejrzany przedmiot? Każdy pozostawiony przedmiot jest identyfikowany jako niebezpieczny? No nie. Ale wiele rzeczy można zrobić już na etapie uważaj i ten etap uważaj, który my rekomendujemy jako etap uniwersalny do wszystkich zagrożeń, to gdy zidentyfikowałeś coś zagrożonego, to w żadnym wypadku nie dotykaj, nie przesuwaj, nie sprawdzaj. Ten kierujący pojazdem, który został ogłoszony bohaterem we Wrocławiu, który, który wyniósł urządzenie wybuchowe, popełnił no tam podstawowe błędy, prawda? Po pierwsze polecił kobiecie przenieść urządzenie i położyć je na przednim siedzeniu. Po drugie sam je wyniósł. Oczywiście na szczęście nie doszło do detonacji, natomiast gdyby faktycznie naruszenie tego urządzenia spowodowało detonację, to mielibyśmy ofiary niewyedukowanych Polaków. Ja oczywiście nie zarzucam temu kierowcy, ja zarzucam przedsiębiorstwu, że go nie wyszkoliło. Ostrzeż osoby bezpośrednio zagrożone. Tak, trzeba to zrobić, oddal się z miejsca zdarzenia. Nawet powieś kartkę, uwaga, zagrożenie, nie wchodzić. Wreszcie poinformuj administratora obiektu, ochronę oraz policję. I to, co, co ten administrator ma zrobić? Jak on ma ocenić, które, który pozostawiany pakunek jest realnym zagrożeniem, który nie? Amerykanie, Brytyjczycy stosują swój protokół, my go przerobiliśmy w Safety Project na tak zwany protokół U P N, czyli w kontekście podejrzanego przedmiotu stosujemy formułę potwierdzenia w trzech elementach: ukryty, podejrzany, nietypowy. Jeżeli coś jest intencjonalnie schowane, to prawdopodobnie jest bardziej realnie, że stanowi to zagrożenie. Jeżeli coś jest podejrzane, wystają z tego jakieś przywody, dźwięki, coś jest, budzi, budzi nawet w kontekście nietypowości kategoria obiektu, czyli nie wiem, pozostawiona czarna teczka w szkole, gdzie tak naprawdę powinien być plecak. I tutaj pojawia się kolejne pytanie, które jest zadawane w szkołach. Co z pozostawianymi plecakami przez dzieci w szkołach? No najprościej powiedzieć, no nic, bo ten protokół U P N tutaj nie pasuje. Te plecaki nie są ukryte, te plecaki nie są podejrzane, plecaki nie są nietypowe. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no tak, ale czy to jest sygnał do ewakuacji? No nie.
Pewnie nie. Natomiast jak ktoś powie teraz, no bo Stelmach powiedział, żeby się nie ewakuować, dotknąłem plecak, wybuchło. Jasne, wszystkiego nie przewidzimy. Natomiast nie możemy też z powodu każdego pozostawionego plecaka w szkole co dwadzieścia minut organizować ewakuację. Być może należy przeprowadzić szczególną, szczególne szkolenie, być może należy nadawać sygnały o niepozostawianiu takich rzeczy, być może należy rozmawiać z dzieciakami o tym, by minimalizować tą skalę. Natomiast jest to temat trudny, ale z pewnością protokół U P N w obiektach użyteczności publicznej może pomóc. Na pewno może uwiarygodnić informacje. Ja jestem na przykład zdania, że lepiej jest wszcząć procedurę, niż później żałować, że się jej nie wszczęło. Na każde sto faktycznie nieprawdziwie, niepotwierdzonych, przeprowadzonych ewakuacji, jeżeli chociaż jedna będzie faktycznie realna, to i tak warto zrobić to dziewięćdziesiąt dziewięć razy dla, dla po prostu ćwiczenia i treningu. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o zarządzającego, jeżeli już otrzymałeś taką informację, poinformuj o zagrożeniu policję i poproś o rekomendację w sprawie ogłaszania ewakuacji. Taką rekomendację otrzymasz. Policja ma swoje zarządzenie, jak ma postępować w tego typu informacjach, ale wyciągnij informację z formularza, przedstaw policji jak najwięcej danych. Oczywiście możesz, e, możesz e, zgadzać się z rekomendacją policji, możesz się z nią nie zgadzać. To ty podejmujesz decyzję o ewakuacji jako zarządzający obiektem. Natomiast jeżeli policja wydaje rekomendację o ewakuacji, ja rekomenduję ją przeprowadzić. Bez względu na, na inne okoliczności czy na waszą subiektywną ocenę tego, tego, co się dzieje w obiekcie. Natomiast bezwzględnie współpracujcie z policją. Nawiążcie zawczasu współpracę z policją, zapytajcie, jak to funkcjonuje. Policja na pewno nie odmówi, a na etapie weryfikacji informacji ta współpraca z policją będzie szalenie ważna. Pamiętajcie też, że gdy otrzymaliśmy informację o zagrożeniu, można wykorzystać też pracowników do sprawdzenia tego, co się dzieje wokół, aby uwiarygodnić albo sprawdzić to po prostu ryzyko, zweryfikować to ryzyko. Ale to też nie może być taki komunikat, który powie, dobra, sprawdźcie wszyscy pracownicy, czy coś jest podejrzanego i każdy pracownik do każdej torby podejrzanej pozagląda i sprawdza, o nic, nic tam nie ma. No nie, to wszystko musi być już przygotowane, procedura pracownikom musi być znana takich sprawdzeń, oni już muszą wiedzieć, jak się zachować, to trzeba wszystko przygotować um, zawczasu. Także zabezpiecz miejsce zagrożenia przed dostępem osób trzecich. Też to przećwiczcie, przygotujcie, przygotujcie swoją firmę ochrony, która wam zabezpiecza obiekt, do tego, żeby zabezpieczyła obiekt w przypadku wyjścia wszystkich z obiektu. To można zrobić. Zobaczcie, to, to, to można zrobić. Zdecyduj o ewakuacji i wskaż miejsca ewakuacji. Jeżeli już ta ewakuacja jest przeprowadzona, wskaż miejsca. Miej zawsze dwa, trzy, cztery, pięć miejsc różnych ewakuacji. Nie gromadź tysiąca osób w jednym miejscu, bo ktoś tam może zaatakować pojazdem. Być może alarmował po to, żebyś tam zgromadził ludzi.
Nie oznaczaj wszystkich miejsc ewakuacji tabliczkami e, o, e, miejsce do ewakuacji bezpieczeństwa zgodnie z, bez, z zasadami bezpieczeństwa pożarowego. Sprawcy wiedzą później, gdzie te miejsca są i tam się przygotują do ataku symultanicznego, sekwencyjnego. Sprawdź obecność osób w miejscach ewakuacji. Dopilnuj całkowitego opróżnienia obiektu. Współpracuj z policją, przygotuj miejsce, przygotuj walizkę z najważniejszymi danymi dotyczącymi obiektu, przekaż ją policji. Sporządź raport, zweryfikuj swoje procedury. Mówię to skrótowo, bo nie mamy na to czasu, temat też jest na godzinę, dwie lub trzy nawet. Natomiast to, co powinniśmy zrobić teraz po tych warsztatach, to na pewno przeprowadzić analizę ryzyka, ocenić wrażliwość na zamachy bombowe. To można ocenić matematycznie. Ja to w swojej rozprawie doktorskiej zrobiłem. Ja wyliczam ryzyko zamachu matematycznie w kontekście różnych obiektów i to z powodzeniem współpracuję z dużymi obiektami w tym zakresie. Określ zasady korzystania z obiektu, w tym ograniczenia dostępu, zabezpieczenia techniczne. To też trzeba zrobić. Wyznacz liderów bezpieczeństwa. Opracuj procedury postępowania w kontekście otrzymanej informacji i w kontekście znalezienia podejrzanego przedmiotu, przesyłki, samochodu. Określ sygnały ostrzegania i alarmowania, ewakuację w tym zakresie. Zweryfikuj to, co zrobiłeś tutaj. Czyli nie tylko, że opracujesz, dobra, jest super, wszyscy umieją. Nie, zweryfikuj, sprawdź, skonsultuj. I dopiero wówczas ten model przekazuj innym. I, I znowu szkolenie, przekazywanie, budowanie świadomości, szkolenia teoretyczne, online'owe. My dzisiaj pokażemy Wam projekt właśnie platformy edukacyjnej dla każdego. Na, za, niedu, na nie, za nieduże koszty można wyposażyć wiedzę każdego pracownika. On to szkolenie może zrobić kiedy chce, ale zbudujemy mu świadomość. Później zrobimy jeszcze szkolenie praktyczne i mamy go przygotowanego, ale to trzeba wiele rzeczy zrobić jeszcze przed. Nie zaczynamy od szkolenia. Zaczynamy od analizy ryzyka, od budowania modeli zachowań i tak dalej. Nie zaczynajmy od szkolenia. Zobaczcie teraz materiał, materiał filmowy. Mam nadzieję, że uda mi się to teraz poprawnie, poprawnie szerować. To będzie to.
Słuchaj, ja mam te projekty przygotowane, tylko ja jeszcze jedną sprawę musimy załatwić, bo te umowy razem z dotacjami nie mogą być w jednej teczce, bo zrobiliśmy po prostu bałagan. Słuchaj. Co to za torba? Halo, przepraszam, brązowa torba, brązowa torba. Jakiś właściciel?
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. To jakaś antenka wystaje. Co to w ogóle jest? Czekaj. Wycofujemy się, chodź. Wychodzimy. Słuchajcie, proszę opuścić ten korytarz. Proszę Państwa, proszę się cofnąć. W holu głównym jest jakaś torba, nie, nie znamy właściciela. My opuszczamy korytarz, dzwonimy, informujemy ochronę, tak? Dobrze? Słuchaj, ja mam te projekty przygotowane.
Szanowni Państwo, widzieliście tutaj materiał, jeden z materiałów szkoleniowych z naszej platformy edukacyjnej. Tego typu szkolenia są bardzo ważne, tego typu zachowania są bardzo ważne. Budowanie świadomości, reakcja pierwszych, właśnie takich osób, które pojawiają się w momencie tego typu. To są wszystko nasze obowiązki zarządzających w obiekcie. Jeżeli tego nie zrobimy, to, to po prostu jest to, jest to nasza wina. Tutaj ktoś napisał na czacie, kierowca wyniósł torbę, łamiąc procedury, ale tym samym uratował pasażerów przed skutkami detonacji. Pozdrawiam. Jeżeli tak to interpretujemy, ok, ale zadam pytanie, co by było, gdyby tam był detonator, który reaguje na ruch? I w momencie, kiedy podniósł tą torbę, doszłoby do detonacji. Oczywiście możemy gdybać, natomiast w mojej ocenie i w ocenie wszystkich praktyków i naukowców, z żadnych urządzeń wybuchowych, podejrzanych przedmiotów nie wolno dotykać i wynosić. Zatem, szanowni Państwo, ja na tą chwilę dziękuję.